Kochani siostry i bracia, Wigilia oznacza czuwanie, oczekiwanie. Czuwają ludzie, którzy czegoś pragną i którzy są przekonani, że to wkrótce się zrealizuje. Na tym polegało czuwanie pasterzy i mędrców. Nie mieli nic poza obietnicą Boga, że ześle im swojego Syna. My jesteśmy w lepszej sytuacji, bo wiemy, że Bóg dotrzymał obietnicy, że jest wierny swemu słowu, że przychodzi, aby być z nami. To jest ta dobra nowina, którą pragnę się dziś dzielić z wami, szczególnie jeśli przez epidemię przeżywacie tegoroczną Wigilię w izolacji od swoich najbliższych. Jezus jest blisko, nie jesteście sami. Czuwajmy razem, mając nadzieję, że jutro będzie lepsze i że Bóg odmieni losy świata i losy każdego z nas. Życzę Wam pięknej Wigilii i dostrzeżenia znaków Bożej obecności w Waszym życiu.